Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zresetować telefon Motorola przez recovery mode. Aby wykonać reset do ustawień fabrycznych przez recovery mode w telefonach Motorola, musimy je najpierw wyłączyć. Aby to zrobić, naciskamy przycisk zasilania wraz z przyciskiem podgłaśniania telefonu. W taki sposób. Następnie wybieramy opcję wyłącz i czekamy, aż nasz telefon się wyłączy. Odczekujemy sobie jeszcze chwilę, żeby telefon na pewno był wyłączony, a następnie możemy uruchomić go ponownie, przytrzymując przycisk zasilania wraz z przyciskiem ściszania telefonu. Gdy przytrzymamy te przyciski, przejdziemy do opcji bootloadera. Tutaj, za pomocą przycisku ściszania lub podgłaśniania, musimy wybrać opcję recovery mode, a następnie zatwierdzamy przyciskiem zasilania. Jeżeli wyświetli nam się taki obraz, przytrzymujemy przycisk zasilania i naciskamy potem przycisk um, podgłaśniania telefonu. W taki sposób. Teraz przyciskiem ściszania lub podgłaśniania wybieramy opcję wipe data factory reset i zatwierdzamy przyciskiem zasilania. Wybieramy opcję Factory Data Reset, jeszcze raz zatwierdzamy przyciskiem zasilania. Nasz dysk się formatuje teraz, czyli czyści. I możemy wybrać opcję Reboot System Now. Teraz czekamy, aż nasz telefon uruchomi się ponownie. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!